Pytamy.
No nic, po prostu był czuć okropny smród tego chloru. I w pewnym momencie wszyscy wyszliśmy z basenu, bo nie dało się wytrzymać tego smrodu, który unosił się w powietrzu.
Córeczka się kąpała?
No, była właśnie akurat w tym momencie w wodzie. No i za chwileczkę dostała strasznego kaszlu, no i do tego stopnia, że aż musieliśmy wezwać karetkę.
Mhm. I w jakim stanie jest teraz?
No jak widać, no i śpi, po prostu jest śpiąca była, nic jej nie dolega, jest wszystko w porządku, całe szczęście, no ale śpiąca jest zmęczona na pewno tym wszystkim.
Wystraszona pewnie.
No i przede wszystkim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Chciałam pana zapytać, bo
No, teraz się nie odpowiem pani.
pan badał wszystkie dzieci. W jakim są ogólnie stan? Jakie mają objawy?
Ogólnie podrażnienie gardła, podrażnienie spojówek. Niektóre pokasują. A jakie to było stężenie, jaka dawka, no tego to trzeba by się dowiadywać od właścicieli basenu.
A ile dzieci trafiło do szpitala?
Oj, teraz pani nie powie, to trzeba by się dowiedzieć w centrum.
A to jest kilka, kilkanaście.
Do kilkunastu. Chętnych więcej.
A mi później strażak powiedział, że 11.
Bo
Przepraszam bardzo.
Dwa.
strażacy pani inaczej niż wiesz.
Ja chciałam tylko zapytać, czy tutaj gdzieś dookoła jeszcze jakieś niebezpieczeństwo może być? Nie, nie powinno. Dziękuję.
A jak jest reszta? Julia.